Merkury koniunkcja Uran. czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wczoraj, czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści dziewięć, na niebie pojawiła się koniunkcja Merkurego z Uranem. Merkury to planeta komunikacji i intelektu, a Uran to planeta innowacji i nagłych zmian. Ich koniunkcja przynosi przełomy intelektualne, napływ świeżych pomysłów i zwiększoną sprawność umysłową. Objawiać się to może w postaci zauważenia nowych dróg rozwoju, przyjęcia odmiennych poglądów lub chęci rozmyślań nad zawiłym problemem, który do tej pory wydawał się zagadką nie do rozwiązania. Możesz być zaskoczony, że ugruntowane opinie, które towarzyszyły tobie latami, nagle ulatują, ponieważ już tobie nie służą, a w ich miejsce przyjmujesz nowe reguły. Utarte schematy odejdą w cień i zapragniesz oryginalnego podejścia do tematu. Niech nie zdziwi cię fakt, że powiedzonko, którego twoja ukochana osoba używała od dłuższego czasu, nagle zostanie zastąpione innym. W tym czasie głód wiedzy będzie ogromny, więc śmiało używaj swojego umysłu i nie obawiaj się o przegrzanie. Z pewnością pomocne będzie przeprowadzanie tak zwanej burzy mózgów z innymi osobami i teraz jak nigdy owe sesje będą owocne, przynosząc nagłe przełomy. Niosę świetną wiadomość dla osób zainteresowanych intensywnym rozwojem osobistym. Intuicja wyostrzy się, co przełoży się na interesujące i trafne spostrzeżenia. Wspomóż się dodatkowo medytacją, by włączyć duchowe dopalacze i zrobić więcej i szybciej w krótkim czasie. Wróżbita Łukasz Wencka.